Siemanko ziomeczki, z tej strony Kuba. Dzisiaj sobie zagrałem bez leczenia challenge na solo. To jest mój trzeci odcinek, pamiętajcie o subskrypcji na moim kanale i lajkujcie ten film. Obejrzyjcie też sobie wcześniejszy film i przejdźmy do gry może. Solo bez leczenia challenge, no może być trochę źle może być. No bo wiecie sami, że trzeba się leczyć, a i kewlarów nie pijemy w ogóle, nie możemy pić, ani nie możemy pić w ogóle tego. Nie możemy w ogóle pić. Nie możemy w ogóle pić w ogóle kewlarów, ani ogniska, nie możemy rozpalać bandaży, apteczek, beczki nie możemy brać. Znaczy możemy je brać, tylko nie możemy ich używać. No. Jak pewnie sami widzieliście, to meteoryt mamy i to meteoryt nawet jest fajny, bo tam masz bronię i można na niego wejść. Mamy nową miejscówkę, to już mówiłem w wcześniejszym odcinku, jeszcze nawet chyba w pierwszym. Wykrzywione miasteczko i tam się wybierzemy w drugiej rundzie. Może zobaczymy. Teraz możemy polecieć, najlepiej to najdalej latać, żeby tam ludzi nie było, to sobie polecimy tutaj, tam gdzie chyba był pierwszy film, albo drugi. O ja cię kręcę, źle wyszło. Trochę nie zdążyliśmy, no, nie zdążyliśmy niestety wybudować budowli. Tak i tak nam maców nie starczyło, więc no. Tu mamy taki laserek, nie wiem co on robi, jakąś tutaj dziurę wyłania. No nie wiadomo. Nad tym też coś jest. I się boję, że to może być, nie wiem co to może być. Sam się nie spodziewam tego, co mnie spotka w sezonie w tym. No bo tutaj polecimy. O, tutaj. Tutaj też jest nawet dobra miejscówka. Tam mi się wydaje, że coś tam może być. Nikt tutaj nie leci. Tam na słonę gość poleciał, widziałem. No to teraz sobie polecimy po prostu tutaj. Tu. To będzie mój domek. To jest mój dom. No ja, dobre. Dobra rzecz, polecam. Shotguny niebieskie. Najlepsze są shotguny złote, ale niebieskie też są nawet spoko. O, to są bronie. To są bronie. To są bronie. To są bronie, naprawdę. To są bronie.
Jeśli chcecie więcej challenge, to zostawiajcie łapki w górę i zobaczymy, jak to się potoczy. Nazbieramy sobie troszeczkę maksów, żebyśmy mieli czym się zabudowywać. Czy dobrze to powiedziałem, to sam nawet nie wiem. Strefa idealna. Idealna strefa, wam powiem. Idealna. Weźmiemy sobie pistolecik i właśnie o tym wam mówię, że mamy ognisko, nie możemy go używać. Możemy sobie rozpalić, ale nie możemy go używać. Na przykład możemy coś takiego zrobić i uciekać od razu, żebyśmy nie dostali po prostu leczenia. Bo to jest po prostu się tak robi, że żeby ktoś... O, coś tu wylądowało, co to jest? Może w tym filmie przejdziemy zobaczyć, co to jest, bo jeszcze nigdy na tym nie jeździłem, to nie umiem po prostu na tym jeździć. W ogóle, znaczy nie jeździć, tylko nic nie umiem z tym robić. Dwa. Dawaj go. Dawaj, dawaj. No nie. On tu jest. Siema, haha. Zabijemy go w końcu. O Jezu Chryste. O Jezu, metal. Zostanie chyba zabity. Mi się wydaje. O Jezu. Co, metal? Haha, metal. Chodź, jest zabity, dobra. Idziemy po jego rzeczy. Po to właśnie ten metal nam był. Żeby wziąć ten. Bo można. Ktoś tam chyba jest, ale to później zobaczymy. Najpierw idziemy po jego rzeczy, bo potrzebujemy. A to słaby nawet miał te rzeczy. To on się mu nie dziwię, że poszedł po mecha, bo nie miał w ogóle rzeczy dobrych. O, shotguning, fajnie. Weźmiemy sobie tak. O, tak. Albo na odwrót sobie weźmiemy. Potrzebujemy tych skrzynek z amunicją, bo nie mamy w ogóle amunicji, w ogóle nie ma. Mecha bierzemy teraz właśnie, bierzemy mecha. Jak się nim gra? Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ile on ma? Jezus, jak tym chodzi się? Jak to chodzi? Tupnięcie. Nie, wolę iść na nogach. To nie moja strona. Niestety, ale <laughs> nie umiem na tym grać. Może się nauczę przez... Jak sobie wejdę na plac zabaw, to jak się nauczę, to nagram z tego osobny film. Jak, że przez całą rundę jeździmy sobie robotem, znaczy chodzimy nim.
Jak się nauczę tym grać, bo na razie nie umiem tym grać. Potrzebujemy metalu, żeby się było można budować. Tak jak sami widzieliście, metal się przydał jednak na budowanie przed tym. Żeby te rakiety w nas nie walnęły. To się jednak metal przydał. Szacun metal. Dobra, jeszcze potrzebujemy drewna, jak nam się skończy metal. Metal to będzie na roboty, a drewno będzie nie na roboty. Czekajcie, może tutaj muszę coś zobaczyć. Dobra, już wiem, co o co chodzi. Chciałem zobaczyć, czym się zmienia materiał, bo zapomniałem. Mamy 87 tego metalu. Metalu właśnie, metalu. Ale to jest zbyt mało, żeby wybudować jakąś wieżyczkę czy coś. To jest mało bardzo. No. Teraz idziemy sobie tutaj, żeby wziąć ten busika, metal, żeby wziąć i amunicję. Bierzemy metal i będzie dobrze. O, mamy to coś. Jest nawet mało osób. I mam jednego fraga. I jestem obity zbyt tnio trochę. I się leczyć nie mogę, bo jest bez leczenia challenge. O! Bierzemy tamtą burzę, bo ta burza się przydaje. Ta burza jest po prostu najlepszym przedmiotem, takim granatem moim zdaniem. W ogóle teraz chyba usunęli granat, ten nalot, bo nie widziałem go w ogóle ostatnio. Coś fioletowego tutaj. O ja! Kombat. Kombat za tego ziomka bierzemy, za tamtego z poprzedniej kombatu bierzemy. O nie, musimy zmienić na razie materiał. Mieli. Okej. Pozbieramy właśnie tego metalu. Po to jest ten metal, żeby nam żeby nas nie walnęli. Tak jak widzieliście sami, co nas obronił metal. Weźmiemy sobie taką ławówkę jakby. Ona jest tak bardziej na daleko chyba. Tak mi się wydaje. Ale ten gościu tam nie miał szans w ogóle. Jak on se poszedł, a ja po prostu ten go tak jakby zdjąłem. Powiedział, że ma mało HP, to jeszcze walczył ze mną. No trochę to takie słabe było.
Żeśmy wygrali, z nim wygrali, znaczy. O, weźmiemy sobie lepszego. Coraz lepsze rzeczy widzę. Mamy fioletowe i niebieskie same. Dobra, takich lepszych już nie ma. Widzę, że ktoś tutaj lutował i nie wziął. I ten. Nie zbierał chyba metalu ani nic. Albo po prostu nie lutował. Nie, lutował, bo nie widzę, bo amunicji tutaj nie ma. Ktoś tu lutował, ale nie wziął skrzynki. Dobra, dobrą nawet mamy strefę. Dobra, idziemy teraz po radiowóz. Gdzie tutaj jest ten? Obok mnie. To weźmiemy sobie go. Żebyśmy mieli lepsze rzeczy. Jakieś tutaj, jakieś odgłosy. Tutaj już jest. Tak bliziutko. To idziemy po niego. To już spadł dla mnie. Już jak sami widzieliście, spadł dla mnie to, spadło. Coś fajnego. No nie wiem, nie wiem, ale lepsze niż to na pewno. Dobra, idziemy szybko pod ten most, żebyśmy się wybudowali, żeby nas nikt nie zdjął. Metal. O, metal to jest najważniejsze na te roboty. W ogóle nie w tą stronę idę, ale trzeba jakoś z tej strony tutaj. O, tak. Nie ma tu nikogo, nie widzę. Ta runda dobrze idzie, jak na razie. Jeszcze sobie po tą amunicję tu pójdę, żeby nam nie zabrakło. W sumie nam nie zabraknie, ale warto wziąć. Dobra, to może pójdziemy sobie na tą tutaj górkę i se tam będziemy siedzieć. A nie, tutaj sobie nie pójdziemy, tylko sobie po prostu będziemy chodzić. Będzie tak najlepiej, albo do tego tutaj, to ja już tu jest. Sami widzicie, no. Dawajcie. Dawaj. Zabity. Ile tu będzie łupu? O, człowieku. Mamy szansę to wygrać. Tu jest tyle łupu, że nie wiem, patrz to. Ale słaby miał gościu bronię. To dlatego też brał mecha. Mamy dwa fragi. Ile mamy drewna w ogóle? To jest... O, ale tutaj jest dobre rzeczy. O, człowieczku. Tutaj są dobre rzeczy. Weźmiemy sobie to. Musimy to wygrać, po prostu musimy. Jeśli tego nie wygramy, to sorki. Jak wygramy, to 8 lajków w górę. O, ktoś tam jest.
Patrzcie. Drzewo widzę. Co on robi? Ojeju, ale się przestraszyłem. O nie. Jak film wam się podobał, to zostawcie łapki w górę. I jeżeli chcecie więcej takich filmów, to zostawiajcie łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcji na moim kanale. No i do następnego filmu. No i